Witaj Wrocławiu. A teraz będę testować ten hotel, bo to jest nasz ulubiony hotel, seria hoteli we wszystkich miastach w Polsce i za granicą. Ibis i Novotel. Także dwa w jednym, ale no, my do Novotelu. Zobaczymy, jakie mają śniadanka, jaki standard. Warszawa ma trzydziestopiętrowy budynek Novotelu, a tutaj jest, a może tak, może i jedenaście, tego nie wiem, a pokoi jest dwieście, tak?
Albo dziesięć. sto dziewięćdziesiąt cztery chyba dokładnie jakoś tak. Około dwustu.
Tak, ale tutaj jest pewnie razy dwa, dlatego że Ibis jest na dole, a Novotel na górze.
Aha, chyba że łącznie tyle jest.
Chodzi mi o standard, nie interesuje mnie już, ile tam pokoi jest w tym hotelu, tylko jak dają jeść, to głodna jestem. Wiesz co, lepszy komfort niż w Szczecinie, uważam, ładnie jest. A Warszawa i tak zawsze jest ładniejsza i na razie do tej pory le- najlepsza. Tutaj mamy właśnie taki dozownik, nie, co to jest? Taki pojemnik na wodę i woda jest gazowana, zimna i ciepła.
Zwykła i... To, tak, chyba tak.
Moda się zrobiła w Novotelu, że już nie ma w butelkach, a to jest takie dla mnie gorsze, bo nie przyszłam tutaj, wody nie dostałam. Nie chce mi się, nie chodzi mi, nie chce mi się tutaj przychodzić, tylko dla mnie woda butelkowana jest o wiele lepsza. Już pokazywałam ten y, Titanic, który nie zatonął, on jeszcze jest. To jest budynek mieszkalny, gdzie mieszka bardzo dużo, najwięcej rodzin we Wrocławiu. Największe, może nie osiedle, ale budynek taki, który mieści dużo mieszkań i dużo mieszkańców. Cztery takie wieże, jak Titanic miał. Ma trzysta metrów długości i nazywa się Galer- Titanic i Galeriowiec, czy coś takiego, bo galeria ma też w jakiejś części. Fajny budynek. Najlepiej widać z góry, bo tak jak byśmy poszli tam z dołu, to może tak nie byłoby widać. Więc chyba nie pójdziemy. Dużo ludzi podróżuje, dużo do Novotelu.
Dlaczego ja lubię Novotel? Dlatego, że są te kosmetyki, które bardzo lubię. No, Szczecin był troszkę gorszy pod tym względem. Tak, znaczy wydaje mi się, że to jest ładniej. Bardziej zadbany jest Wrocław.
Ja to przyłożę.
Tak wygląda. Samo jak na zdjęciu. Woda oczywiście w Novotelu już nie jest w butelkach, tylko jest tak, jest ten wodopój taki czy coś takiego.
To jest ten automat taki jakby te poidło.
I tak, i się teraz nalewa. Taniej, tańsza obsługa jest. Mamy widok na, można powiedzieć, rynek. Tylko że do rynku to jest kilometr albo więcej.
No kilometr.
Tam jest rynek. Także tu następny chyba hotel w budowie. Tam też coś.
Tak, tak, albo jakiś no, na pewno, jakiś typowy.
Także tak wygląda Novotel. W każdym hotelu Novotel jest tak samo. Mamy jeszcze safe. Lodóweczka pusta.
Szkoda. <laughs>
Powinna w czterogwiazdkowym jednak być.
Okej, czyli coś powinno być na
Coś powinno być, tak jak jest zwykle na całym świecie. Tutaj mamy takie kawy mi się chce. I tu kwaśnej mnie powiedz nie. Novotel. I zabierz swój ulubiony kubek do domu. trzydzieści dziewięć złotych.
A są jakieś kubki tutaj?
Tak.
Aha!
<laughs> Można kupić. Łazieneczka. No tak, w Novotelu jest wszędzie tak samo. I prysznic. I oczywiście moje kosmetyki ulubione, które mam w domu też. Szczotka do butów jest. Jest lizak, ten <laughs> łyżka.
Łyżka. Lis.
Łyżka, żelazko, yy, suszarka. I to wszystko. Ale zobaczę, czy jeszcze tu coś jest. Tu jest deska do prasowania.
I wieszaki.
Tak.
A tu jest taki wieszak, zawieszka. <laughs> Klimat.
Łóżko ładne jest i ściana jest w ogóle taka tapeta ładna. Oblaty. Oblaty już jedliśmy w pociągu. Kupiliśmy znów. To jest e, takie przekąska wrocławska. Jeszcze jest, chciałam pokazać, jest na, napisane oryginalne.
Tam już nie widać.
A nawet widać pociągi. Tu, tu, o tu.
No.
Tak, to było widać. My do rynku mamy to tak naprawdę tylko przejść ile?
Tam to.
dziesięć minut, piętnaście.
No piętnaście minut.
Koreańskie. Zobacz. Kimchi jest. Mówiłeś, że kimchi jest, to dobrze.
Wiem.
Bo ja chciałam spróbować w Polsce.
Tak?
Bo w Korei to jedliśmy. Zupkę można sobie wziąć. Tak, ryż pewnie. Tak, ryż. A tu co mamy?
Bulion koreański.
O,
O, owoc.
mamy owoce.
Czerwona kurde, a grapefruit, tak?
Kawka jest w kubeczkach takich jak zwykle.
Talerzyka, kurwa.
I zrobimy sobie cappuccino.
Nie?
Kawka widać, że jest super, bo w Novotelu jest dobra. Soki, które są y, chyba wszędzie, tak? Nie, tych soków nie było w Szczecinie, ale w Warszawie są. Porzeczkowe brałam wtedy, ale nie ma porzeczkowych. Jest sok marchwiowy, tak jak mówiłam. Owoce są. Miód, pieczywko. Super też jest ładnie tutaj. Ogóreczki małe takie. Sałata, pomidor. Mhm. Rzodkiewka. Fajne sałatki. Masełko, ale ładnie tu jest. Pasztet.
To to.
Duszone w ajwar to jest.
Okej.
Mhm, mhm.
Mhm.
Jajeczka też fajne. Sery.
Dobra.
Kiełbaski.
A parówki to to.
Tu paróweczki.
Tam jakaś fasolka chyba jest. Też.
Fasolka.
Patrzcie, popatrz. To jakieś warzywa chyba grillowane. To takie z patelni.
Tak, warzywa z patelni.
To też dobre. To jajka kurze gotowane.
Jajka.
I to dwa razy jajecznica chyba jest. No.
Mniej ścięta i pewnie ścięta. Nie, taka sama.
Nie, tak samo.
I mamy melon. Mamy słodkiego.
Ciasto.
Krosanty, ciastka francuskie. O, z rodzynkami. Dobre są.
Sernika wziąłem.
Te dobre są. Ciast... O, to bardzo dobre.
To tu masz ten.
Masz, masz talerzyk?
No. Jeszcze jedno już.
Sobie takie weźmiemy. Fajne. Sernik w stylu amerykańskim.
O, ptyś, ptysie też są.
Szarlotka.
Mini ptysie.
Tysie.
O, goździki są, cynamon jest.
Jest wypasiony ten hotel we Wrocławiu. Szczecin y, słabo wyszedł, nie? Świeży chlebek. Kawka jest dobra, jest lepsza niż w Szczecinie i Warszawie. Jest chyba najlepsza ta kawa. Zrobiłam sobie sok marchwiowy. W ogóle śniadanka są bardzo dobre, lepsze są niż w Szczecinie na pewno. I podobne jak w Warszawie. Bym powiedziała, że jest tak smaczne i tyle samo jest wszystkiego jak w Warszawie.
Trochę.
Robimy sobie sami gofra. No.
<clears throat> A to nie działa.
Tu jest dwie minuty, trzeba czekać.
Trzy minuty, pięć.
A tu sobie miodu wezmę. Zobacz, co mamy do gofrów. O, jaki ładny. Słuchaj, jaki piękny gofer. Później sobie jakąś polewę dam, ale na razie chwilę niech poleży, bo jest ciepło jeszcze. Kawka dobra. Takie ciasta próbujemy. Z, y, takie francuskie z rodzynkami, takie szarlotka, sernik. Dzisiaj królowało u mnie na stole szynka szwarcwaldzka. Bardzo dobra. Yy, sałatki pyszne, sałatka jarzynowa, yy, pasta jajeczna bardzo dobra.
Chleb taki, który ja chleb trzeba sobie pokroić.
Chlebek świeżusieńki, pyszny.
Tak, teraz mój cały taki.
Taki razowy. Ja lubię razowe.
Pewnie to piekło pewnie.
Co jest?
To piekło pewnie.
Tak, możliwe, że właśnie. Yy, jeszcze bym sobie melona wzięła trochę, ale nie wiem, czy już nie za dużo. Miód, miód, super miód na gardło, bardzo dobry. Yy, Dużo jest, a ten ser, oscypek taki z orzechami, bardzo dobry był, też sobie wzięłam. Paprykarza szczecińskiego nie było, <laughs> tak jak w Szczecinie.
A co wrocławskiego? Wrocławskiego to bym powiedziała, że, że ten właśnie... Może kawałek, kawałek sobie już urwałam.
Mhm.
Taki Novotel. To jest jak ten oblatki, czy jak to tak, tak?
Mhm. Oblaty.
Oblaty. Yy, tak samo smakuje.
Dobre. Takie waniliowe jakby, coś takiego.
Dobre ciasto. Mhm.
Mąka dobrze zrobiona ta do
Dobry, dobre ciasto na gofry.
Mhm. Mhm.
Może troszkę obniżę za tą klimę, co głośno chodzi, ale w pokoju, nie?
Mhm.
Ale jest fajnie, dobre kosmetyki, jedzenie szczególnie dobre. Na to stawiam. A, i wzięłam sobie jeszcze sok marchwiowy. Zrobiłam i pyszny był. Słodziutka marchew. Takie nie, naprawdę dbają tutaj o klientów. No bo jest też drogo. Kosztuje czterysta siedemdziesiąt złotych nocleg na jeden dzień. Więc doba mniej więcej tyle kosztuje i Ibis tutaj też jest, ale Ibis jest tańszy chyba, tak?
Mhm. Tak.
No nie wiem, Ibis ma gdzie indziej śniadania. Jest, nie podoba mi się wystrój Ibisu. Novotel to Novotel.
No tak.
Tego samego się można spodziewać prawie, że w każdym hotelu w Novotelu. Bo na, no w Warszawie, we Wrocławiu to bym powiedziała, że jest tak samo. Yy, natomiast ten Szczecin to trochę wypadł gorzej.
Tak. Mało wszystkiego było.
Wszystko było jakoś takie ograniczone, mało było.
Miejsc też, miejsc mało też.
Mało miejsca i tak dalej.
Klima nie chodziła, klima nie działała.
Usiadłam sobie to na uboczu, ale już bardzo dużo ludzi. Jest głośno, tak już się niekomfortowo robi. Na siódmą y, najlepiej przyjść, bo już jest po ósmej, więc niekomfortowo, jest już głośno, jest, no wiadomo, że to dzieci i tak dalej.
Mhm. Jest dużo ludzi. I trzeba czekać na wszystko. I trzeba czekać na wszystko, żeby sobie jakieś jedzenie wziąć, bo kolejka.
Nawet na kawę trzeba długo czekać, tak.
Tak. Tak.
Ja sobie tutaj robiłam, bo tutaj też jest mocna kawa, więc ja sobie zrobiłam mleczko, a później espresso dolałam i mam takie cappuccinko dobre po swojemu. Owoców dużo jest. E, melon jest, jabłka, march-, marchew, warzywo czy owoc, nie wiem. E, kiwi, pomarańcz, grapefruit. Jest stoisko, takie stanowisko czy stoisko koreańskie.
Mhm.
To jest fajne, to jest fajne.
Flaga. Wszystko po koreańsku jest też przetłumaczone. Może dużo, może z Korei dużo ludzi przyjeżdża tutaj.
Kimchi jest. Tak.
Przylatuje może.
Tak, na pewno y, tutaj jest dużo cudzoziemców.
Mhm.
I z Korei, kore-, koreańskie takie. Szkoda, że nie ma japońskiego sushi. A my wczoraj sobie sushi jedliśmy w sumie.
Onigiri.
No tak, ale sushi też.
Ale też, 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 też.
Sushi to ciemne takie, czarne takie z, z łososiem i onigiri też.
Mhm, mhm.
No ale to prawie, że to samo jest.
Mhm.
Tylko pokażę jeszcze tak na szybko, przejdziemy się, co jeszcze tam jest. I jajecznica dobra, parówki dobre. Jedną parówkę sobie wzięłam na spróbowanie, bo byłam ciekawa, bardzo dobre. No i szynka szwarcwaldzka jest najlepsza, to zjadłam, pyszna była. Co jeszcze dobrego? Co jadłeś?
Mm, ciasto.
Kawka.
Ciasto, nie wiem, jaj, jajecznica, nie wiem.
Jajecznica była dobra, bo jest, była dobrze ścięta.
Mhm.
Chociaż y, wolę sobie popróbować w hotelu coś innego niż w domu, bo w domu jednak się ciągle tą jajecznicę je. A tutaj jest takich dużo takich rzeczy, co się w domu na co dzień nie robi, nie? Różne sałatki, różne pasty, pieczywko dobre, gofry dobre, miód, miód, cały taki plaster miodu tam jest, można sobie wziąć, ja wzięłam i sobie jeszcze nałożę na gardło i bardzo dobrze robi właśnie miód. No i soki są jeszcze, soki. Nie było porzeczkowego soku, tak jak w Novotelu w Warszawie, bo ja lubię porzeczkowy, tylko był grejpfrutowy, jabłkowy, pomarańczowy i woda była, więc dla mnie nie za bardzo, wolałabym porzeczkowy, ale to się napiłam soku marchwiowego, też jest bardzo dobry i można sobie jabłkowy sok też zrobić, bo jabłka są pokrojone. W ogóle wystrój jest fajny, jak się wchodzi do Novotelu, jest tak trochę, ale też tak trochę zbliżone do Ikei. Taki regał jest, tam są książki, zabawki, dzieci się tam bawią, stół bilardowy taki. Jest tak fajnie, po domowemu tutaj. W ogóle Novotele są super. Dobra, to chyba na tyle. Yy, jeszcze przejdę się po tutaj, po tym, po tej restauracji, pokażę tak na szybko, co jest na tych stołach tam. Melon jeszcze na koniec, pyszny.
No takie gdzieś po koreańsku jest.
Aha, po koreańsku.
Mhm.
Które? To jadłam, dobra była. I ta druga też.
No
Pieczywo też dobre. Polewy do...
Jakieś cukierki, groszki.
A żelki są?
Nie, żelek nie ma. Taka posypka taka i takie jakby cukierki takie o są.
A żelki może są? Nie.
Pianki. Pianki. Żelek nie.
No i owoce.
Żurawina jest. Tu mamy już koreańskie, pokazywałam, ale cały czas można sobie coś wziąć. To są. Czuć zapach koreański. Kimchi. To jest takie danie koreańskie. Więc y, tu zadowoleni będą Koreańczycy. Jeszcze ciasteczko dostaliśmy na koniec.
Fajnie.
Tutaj też jest ekspres do kawy. Śniadanka pyszna. Mówiłam o tym regale, jak Ikea, tam z tyłu jest jeszcze bilard. No i tak wygląda.